Transfer danych przez sieć komórkową i Wi-Fi. Telefon L G Leon cztery G L T E wyposażony został w system operacyjny Android, który ze względu na swoje usługi i aktualizacje wymaga czasem połączenia z internetem. Możesz skonfigurować swój telefon tak, aby łączył się z internetem za pomocą bezprzewodowej sieci Wi-Fi lub za pomocą sieci komórkowej. Dotknij i przeciągnij w dół pasek powiadomień znajdujący się u góry ekranu. Aby wyłączyć transmisję danych przez sieć komórkową, dotknij ikonę Dane. Przesyłanie danych za pośrednictwem sieci komórkowej zostało wyłączone. Dotknij i przytrzymaj ikonę Wi-Fi. Zapoznaj się z treścią komunikatu i dotknij Zamknij poradnik. Dotknij ikonę Wi-Fi. Z listy wybierz nazwę sieci Wi-Fi, z którą chcesz się połączyć. W polu tekstowym hasło wpisz hasło dostępu do sieci Wi-Fi, a następnie dotknij Połącz. Połączenie Wi-Fi zostało nawiązane. Informuje o tym ikona znajdująca się u góry ekranu. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Home.